Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie a w kolejnym odcinku Q and A na moim kanale i moi drodzy, wracamy nareszcie po siedmiu miesiącach przerwy, mamy kolejny odcinek Q and A. Sam nie wiem, czemu go nagrywam, dzisiaj jakoś tak naszła mi ochota, żeby go nagrać, być może dlatego, że live mi trochę nie wyszedł, a mam, mam sporo czasu, więc chciałem coś tutaj ciekawego dla was nagrać. Chciałem wam zrekompensować tego live'a, który no nie wypalił z powodu problemów z internetem, tam ktoś się chyba bawił, ale to jest mało istotne. Dlatego też postanowiłem, że nagram dla was Q and A um, i postaram się odpowiedzieć na pytania, które zadaliście pod ostatnim odcinkiem. Te pytania zostały zadane jakieś pięć miesięcy temu, tak różnie, od siedmiu do pięciu miesięcy temu te pytania zostały zadane. Nadal są aktualne, więc wybrałem te, które no, są w miarę tam ciekawe, w miarę aktualne, także na nie dziś odpowiem. Ten odcinek nie będzie jakoś specjalnie długi chyba, bo, a, bo tych pytań nie ma, nie ma jakoś super dużo, aczkolwiek postaram się właśnie na nie jakoś tam odpowiedzieć. Mam nadzieję, że, że ten materiał wam się spodoba. No i co, bez zbędnego przedłużania zaczynamy z pierwszym pytaniem. Sitr0x, czy masz kontakt z bratem? I czy twój brat ogląda twoje filmiki? Zacznę może od tego, że ja z moim bratem nie mieszkamy już w jednym domu. Mój brat teraz studiuje w Łodzi, ja mieszkam w Olsztynie, także no kilkaset kilometrów nas jednak tutaj e, dzieli. Aczkolwiek wydaje mi się, że mamy ze sobą chyba całkiem niezły kontakt, bo um, od czasu do czasu rozmawiamy sobie na Skype'ie, piszemy na Facebooku, no wiadomo, jak to brat z bratem, nie będziemy ze sobą pisali codziennie, bo, e, bo nie, miał, nie mielibyśmy o czym rozmawiać, ale od czasu do czasu tam zadzwonimy, e, do siebie porozmawiamy, porozmawiamy, tak jak mówiłem, na Skype'ie, e, albo o szkole, albo o studiach, albo o YouTubie, bo właśnie o YouTubie też e, dosyć często rozmawiamy. E, I właśnie odpowiadając na drugą część mojego pytania, to tak, bardzo angażuję się nawet w to, co tutaj robię, bo czasami śledzi te statystyki bardziej niż ja. Czasami właśnie jak, jak rozmawiałem z sobą, to mówi mi, że o, tutaj fajnie, fajnie, strasznie dobrze się teraz twój kanał rozwija, zresztą dużo subskrypcji, komentarzy i tak dalej, nie? A czasami też właśnie daje mi jakieś propozycje, mówi, co mógłbym zrobić, poprawić, także fajnie, jest, jest okej, myślę, że kontakt mamy dobry i no i tak, patrzy, co tutaj robię, patrzy, jak to wszystko wygląda i angażuje się w moją działalność na YouTubie. Czy masz kontakty z takimi większymi youtuberami typu na przykład Rezi, Blow, Pingwin? Znaczy muszę ci powiedzieć, że tutaj mając już tyle subskrypcji, ile ja mam i tyle subskrypcji, ile mają ci więksi youtuberzy, to siłą rzeczy już musimy ze sobą nawiązywać jakiś kontakt. Ja w tej chwili mam chyba najlepszy kontakt z, z tych większych youtuberów z, z Blowem, to bardzo często rozmawiamy ze sobą, często gramy sobie w C S a i tak dalej, także na luzie możemy ze sobą porozmawiać. A ja powiem, przyznam szczerze, że jak zaczynałem karierę na YouTubie, jak można to nazwać karierą, to a, oglądałem Blowa. Blow miał wtedy pięćdziesiąt pięć tysięcy subskrypcji, tak mówię, kurde, ale fajnie byłoby być tak jak Blow, nie? Wiecie, no, kiedyś, kiedyś jak jeszcze byłem młodszy, to tak myślałem. Ale teraz jakoś tak fajnie mi się mój kanał rozwinął. Siłą rzeczy już jakoś tam ten kontakt ze sobą nawiązywaliśmy przez dłuższy czas, aż w końcu tak chyba w miarę nieźle się zakumplowaliśmy. Możemy ze sobą porozmawiać, jeżeli ja coś potrzebuję, to piszę do niego, jeżeli on coś potrzebuje, to pisze do mnie, ale też a, no rozmawiamy ze sobą tak bezinteresownie kompletnie, że py-, pytam się, co, co tam u niego e, słychać, jak było w Warszawie, jak był gdzieś tam i tak dalej, także e, właśnie chyba z Blowem mam najlepszy kontakt. Jeżeli chodzi o tych innych youtuberów, to pewnie mam też kilku większych youtuberów na Skype'ie, bo no już mając tyle subskrypcji, tam wiadomo, zawsze, zawsze jakiś tam odcinek się nagra czy coś, to już te kontakty się łapie.
I, i tyle, także na, naprawdę, jeżeli mielibyście tyle subskrypcji, ile ja mam, jeżeli ma, tyle subskrypcji mają inni youtuberzy, to e, już też mielibyście kontakty z różnymi ludźmi, bo tam te wasze ścieżki gdzieś się e, zawsze spotkają i myślę, że jest to naprawdę całkiem a, fajna sprawa. Jaki wybrałeś kierunek? Liceum? Technikum? Czy osoby swojej szkoły wiedzą, że nagrywasz? A to znaczy, ja chodzę teraz do liceum, wybrałem liceum, nie poszedłem do technikum, sam nie wiem w sumie <laughs> czemu, jakoś tak, e, w ogóle nie myślałem o technikum, od razu byłem pewien, że idę do liceum i, e, i tak też się stało. Jestem na matfizie, chociaż jeszcze w pierwszej klasie nie mamy rozszerzeń, także dopiero to e, zacznie się od drugiej klasy. Jeżeli chodzi o pytanie, czy, czy znajomi ze szkoły wiedzą, że nagrywam i tak dalej, to no tak, właśnie ostatnio <laughs> coraz więcej osób się dowiaduje i to całkiem przypadkiem. Na przykład na Instagramie ktoś polubił moje zdjęcie, ci moi znajomi zobaczyli, że ktoś to polubił, i zaczęli mnie obserwować, a tam potem patrzę i mówię, kurde, skąd oni wiedzą, mnie nie mówiłem przecież. No i, i tak powoli, powoli coraz więcej osób się dowiaduje. Ja opowiedziałem tym osobom, którym chciałem powiedzieć, tym osobom, którym tam ufałem i tak dalej, wiedziałem, że nie powiedzą, jak jeszcze zacząłem nagrywać, to, to im to powiedziałem, a teraz tak naprawdę mi to trochę zwisa, bo no i tak już sporo ludzi wie i tak praktycznie z każdą chwilą dowiadują się nowe osoby, więc no nie, nie, nie dam rady tego zatrzymać, nie? Nie traktują mnie absolutnie jakoś inaczej, jestem dalej taki sam, bo e, po mnie tego nie widać, że ja mam jakiś kanał, że coś nagrywam i tak dalej. Wydaje mi się, że, że, że po mnie tego nie widać, jestem taki sam, jaki byłem i w gimnazjum, i w liceum, nawet znajomi mi to mówili, którzy wiedzą, że nagrywam, także a, no wydaje mi się, że, że jest spoko, wiedzą, że niektórzy wiedzą, że nagrywam, inni nie wiedzą, ale, ale, ale jeżeli ktoś wie, to, to nie mam z tym naprawdę żadnego problemu. Odpowiadasz na pytania na skrzynce odbiorczej na YouTube? A muszę wam się przyznać, że niestety rzadko kiedy odpowiadam na pytania ze skrzynki odbiorczej, w sumie nie tylko, bo no, brakuje mi czasu, naprawdę strasznie brakuje mi czasu, jestem teraz w liceum, muszę się uczyć, muszę e, nagrywać dla was filmy, robię live i tak dalej, no i gdzieś tam brakuje mi czasu, żeby odpisać na wasze wiadomości. Ja wasze wiadomości czytam, ale właśnie też nie zawsze odpisuję, bo po prostu nie mam czasu, jeżeli miałbym odpisać na każdą wiadomość, to masakra, ile czasu mi to zajęło, to, e, to szok. Troszeczkę e, żałuję, że założyłem e-mail kontaktowy, nie żałuję dlatego, że go założyłem, tylko dlatego, że po prostu nie mam czasu na niego odpisywać. Tam mam teraz około osiemset maili, na które czekacie, żebym, żebym odpisał. Ja was bardzo przepraszam, przepraszam za to, że, że, że tak długo z tym zwlekam i tak dalej, ale po prostu nie mam czasu. Postaram się na tej mail odpisać. Tak sobie postanowiłem, że kiedyś na nie odpiszę. Nieważne, czy to będzie dzisiaj, jutro, za miesiąc czy w wakacje. Postanowiłem, że napiszę, że w końcu odpowiem na te wszystkie wiadomości. Myślę, że w, dopiero w wakacje gdzieś to się stanie, chyba że teraz jakoś będę miał troszeczkę więcej czasu, no ale wiadomo, ja też muszę trochę odpocząć, chcę, e, chcę, chcę też sobie tutaj czasami w coś od czasu do czasu coś pograć, bo rzadko kiedy też nawet na to mam czas. Także no mam nadzieję, że to zrozumiecie. Czasami gdzieś tam jak zobaczę jakąś wiadomość i akurat mam chwilkę, to odpiszę, no wiadomo, ale, ale nie jest to tak, że odpisuję na, na każdą wiadomość, bo po prostu nie da się, już dostaję tak dużo od was tych wiadomości, szczególnie, że jeszcze mam swój serwer, to już w ogóle dostaję tam pełno pytań odnośnie tego, żebym was odbanował, że tu coś nie działa i tak dalej, ja te serwery ogarniam i tak dalej, a, ale jest mi ciężko, jest mi ciężko na to wszystko odpisać, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Postaram się na te maile które wysłaliście do mnie, odpisać, nieważne kiedy, ale postaram się odpisać, tak, tak sobie postanowiłem i tak, e, i tak w końcu zrobię. E, no a tymczasem, tak jak mówię, no, sta-, czytam wasze wiadomości, ale nie mam po prostu zawsze czasu, żeby, żeby na nie odpisać, dlatego też fajnie, jeżeli wbijacie na live, bo na live'ach możecie mnie się o coś pytać i tak dalej, tam mam troszkę czasu, mogę, e, sobie zawsze z wami pogadać i, i czegoś na pewno się też dowiecie. Także no tak to wygląda, nie będę was tutaj o-, oczywiście oszukiwał, bo to nie ma najmniejszego sensu. Em, ja tutaj naprawdę, gdybyście też mieli te wiadomości, ciężko by wam było, uwierzcie mi, pogodzić to wszystko, szkołę, serwery, nagrywanie, live'y, wiadomości tutaj, no, no, za dużo, za dużo jest tego po prostu i, e, i żałuję, bo chciałbym mieć z wami jak najlepszy kontakt, dlatego też już, już mam w głowie jakieś tam, e, eventy na TeamSpeaku, planuję zrobić niedługo jakieś tam fajne spotkania, także, e, zobaczymy. Postaram się jakoś to wszystko nadrobić, tak jak mówiłem, na te wiadomości odpiszę pewnie dopiero w wakacje, no ale, ale, ale nieważne kiedy, ważne, że odpiszę, przynajmniej dla mnie ważne, bo ja sobie tak postanowiłem i, i nie chcę was też oszukać, bo, pis-, bo mówiłem, że będę odpisywał na wasze wiadomości, tam bardzo dużo pewnie już tych wiadomości się przedawni, nie będzie aktualnych i, i nie będzie sensu, żeby na nie odpisywać, ale i tak odpiszę, żeby, e, żeby po prostu mm, pokazać wam, że, że, że nie, nie olewam was, że nie jest to tak, że o, ktoś napisał, dobra, olać to nie będę, nie będę tego nawet czytał, tylko że naprawdę coś dla mnie znaczycie i, i chcę na te wasze a, wiadomości odpowiedzieć. Dobra, Boże, rozgadałem się jak nie wiem, <laughs> lecimy do następnego pytania.
YouTube czy Facebook?
Znaczy, zależy, o co tobie chodzi. Jeżeli chodzi o, to tobie o to, czy ja tak prywatnie wybrałbym, e, Facebooka czy, czy YouTube'a, to wydaje mi się, że chyba, e, raczej Facebooka, no bo nie mając kanału na YouTubie, jaki jest sens tutaj wybierać YouTube'a, chociaż no wiadomo, filmiki oglądać i tak dalej to, e, fajna sprawa, ale gdybym w ogóle nie interesował się YouTube'em, no to wiadomo, że wybrałbym Facebooka. E, patrząc tak, jak jest teraz, m, patrząc to, co mam, e, to, to wydaje mi się, że, że, że wybrałbym YouTube'a, no bo tak naprawdę wszystko od tego się, e, zaczęło, ale wydaje mi się, że te dwa portale są ze sobą ściśle powiązane, no bo, e, mając fanpage na Facebooku to jest naprawdę świetna rzecz, mogę was tam bardzo szybko o czymś informować, tak samo jak, e, poinformowałem was o tym, że planuję nagrać tego Q and A, więc osoby, które śledzą mojego, mm, Facebooka ju-, ju-, już wcześniej o tym, e, wiedziały. Tak a propos, zapraszam was na, na fanpage, link oczywiście macie podany w opisie. E, mam tam już prawie piętnaście tysięcy lajków, więc, więc całkiem, całkiem fajnie się to, e, wszystko rozwija, aczkolwiek no nie jest wiadomo to ty-, tyle ile na YouTubie. E, tak czy inaczej cieszę się, że, że mam fanpage, bo bardzo fajnie jest się z wami komunikować, czasami jakieś zdjęcie wstawiać czy coś, więc, e, więc jest to fajna sprawa. I a przypomniało mi się, że Adbuster miał taki, e, takie fajne, fajną formułkę, czekajcie, jak to leciało. E, życie to nie bajka, dałeś suba, daj też lajka. <laughs> O, dokładnie, to była, to są, to są słowa Adbustera, także to mi zapadło jeszcze w głowie i, e, no i coś w tym jest, także życie to nie bajka, dałeś suba, daj też lajka.
Okej, moi drodzy, także to było już ostatnie pytanie. Nie było ich jakoś super dużo, aczkolwiek starałem się w miarę e, je tutaj <laughs> troszeczkę rozwinąć. Wiadomo, jak się rozgadam, to to ciężko jest e, mi tutaj nade mną zapanować. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Byłoby super, jakbyśmy dali radę dobić cztery tysiące. Tak z okazji powrotu Q and A. E, dajcie znać w komentarzach, czy macie ochotę widzieć jeszcze e, więcej odcinków. Być może będę nagrywał jakieś vlogi, bo przyznam szczerze, że fajnie mi się coś takiego nagrywa. Dajcie znać, co o tym myślicie, dajcie znać, co sądzicie o tym odcinku i oczywiście e, w komentarzach poniżej zostawcie pytania do kolejnego materiału. Także ja wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę wam udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.